Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale pokażę, w jaki sposób zainstalować Custom Firmware na konsoli PlayStation 3 z oprogramowaniem 4.88. Aby przeprowadzić instalację nowego systemu, potrzebny będzie pendrive. Nie musi on posiadać dużej pamięci, spokojnie wystarczy pojemność 512 MB. Niezbędny będzie także komputer podłączony do sieci oraz PlayStation 3 z dostępem do internetu. Custom Firmware możemy zainstalować na każdej PS3 FAT oraz na poszczególnych modelach Slim. U boku ekranu pojawi się lista, jakie konsole Slim są podatne na przeróbkę. Na spodzie modelu PlayStation Slim znajdziesz informację, jaki konkretnie model posiadasz. Przeprowadzę instalację na PlayStation 3 Slim model CEH 2003A. Jeżeli masz wersję Super Slim, nie zainstalujesz oprogramowania z tego poradnika. Możliwa jest jednak instalacja tzw. HEN. HEN nie jest do końca tym co Custom Firmware, ale sprawdza się równie dobrze. Na kanale pojawi się niebawem materiał, jak zainstalować HEN na konsoli z firmwarem 4.88. Odnośnik znajdzie się w prawym górnym rogu oraz w opisie pod filmem. Ok, możemy zabierać się do roboty. Na początku musimy ustawić kilka rzeczy na konsoli. Wejdę jeszcze do informacji o systemie, aby pokazać, że mam zainstalowany firmware 4.88. Przechodzimy do ustawienia daty i godziny i ustawiamy ją przez internet. Aktualna data jest niezwykle ważna dla narzędzia ps3 toolset, z którego będziemy korzystać. Kolejną czynnością, jaką musimy wykonać, jest utworzenie nowego użytkownika. Nie ma znaczenia, jak nazwiemy drugi profil, u mnie będzie to CFW. Logujemy się na nowo utworzonym profilu. Przechodzimy do przeglądarki internetowej, musimy poustawiać kilka istotnych rzeczy. Wciskamy na padzie trójkąt, wybieramy narzędzia i zezwalamy na pliki cookie. Ponownie wciskamy trójkąt i włączamy skrypt Java. Przechodzimy do strony głównej i dajemy użyj pustej strony. Wciskamy trójkąt, wybieramy narzędzia i usuwamy pliki cookie. Następnie usuwamy historię wyszukiwania.
Usuwamy zawartość bufora i usuwamy informację uwierzytelniania. Zamykamy przeglądarkę i uruchamiamy ją ponownie. Wciskamy Start i wpisujemy adres ps3exploit.com. Po wpisaniu adresu wciskamy Start. Zostaliśmy przeniesieni na stronę PS3 Exploit. Wybieramy na górnym pasku BG Toolset i klikamy Main Site. Jeżeli pojawi się Wam informacja, czy uruchomić wtyczkę, dajemy tak. Jesteśmy na stronie. W prawym górnym rogu wyświetla się informacja o uruchomieniu PS3 Toolset. Po zakończeniu procesu konsola powinna zapikać dwa razy. Wciskamy Select i dodajemy stronę do zakładek. Wybieramy Flash Memory Manager i chwilę czekamy. Zielony znacznik, na który teraz wskazuję, oznacza, że można na konsoli zainstalować custom firmware. Jeżeli u Was wyświetla się tak samo, jesteście na dobrej drodze. Jeżeli w tym miejscu wyświetla się Wam czerwony krzyżyk, oznacza to, że na Waszym PlayStation nie da się zainstalować custom firmware'u. Alternatywą nadal pozostaje jednak HEN. Możemy zamknąć przeglądarkę, przejdziemy teraz do komputera. Wpinamy pendrive'a do komputera i formatujemy go jako FAT32. Jeżeli posiadacie pendrive'a większego niż 4 GB, nie sformatujecie go pod Windowsem. Do tego zadania polecam program FAT32 Format. Link do pobrania znajduje się w opisie pod filmem. Ze sformatowaną pamięcią przechodzimy do konsoli. Logujemy się na nowo utworzony profil. Konsola wykryła pendrive'a, możemy przejść do przeglądarki internetowej. Przechodzimy na stronę PS3 Toolset.
Po zainicjowaniu narzędzi przez stronę wybieramy Flash Memory Manager, zrobimy kopię zapasową pamięci flash konsoli. Klikamy Save Flash Memory Backup i wybieramy pendrive'a jako miejsce, gdzie zostanie zapisany plik hex. Proces zapisu zakończył się sukcesem. Możemy zamknąć przeglądarkę, a później wyłączyć konsolę. Przejdziemy znów do komputera. Na pendrive'ie mamy zapisany plik dump hex. Klikamy w widok i wybieramy rozszerzenia nazwy plików. Dump hex jest to bardzo ważny plik, ponieważ jest on zgodny tylko z konsolą, z której go zgrywaliśmy. Jeżeli pójdzie coś nie tak podczas instalacji custom firmware'u, będziemy mogli uratować konsolę. Zmieniam jeszcze nazwę na dump_org i zapisuję plik na komputerze. Musimy sprawdzić, czy plik hex nie posiada żadnych błędów. Ze strony, do której link znajduje się w opisie, ściągamy PyPS3checker. Następnie pobierzemy custom firmware evilnat. Na stronie PSX Place możemy zapoznać się z funkcjami Evilnata. Link do pobrania znajduje się w opisie pod filmem. W zależności od kondycji konsoli możemy ściągnąć firmware pod konsolę, która jest w pełni sprawna, ma uszkodzony napęd Blu-ray, uszkodzony moduł Bluetooth lub jedno i drugie. Bardzo mi się to podoba, ponieważ może to dać drugie życie niesprawnej PS3. Wybieramy odpowiedni firmware i klikamy Download. Pobierzemy jeszcze pierwszą aplikację Homebrew o nazwie Multiman. Dzięki niej możliwe jest chociażby zgrywanie gier z PS3, PS2 i pierwszego PlayStation do formatu ISO. Pobrane pliki wypakowujemy.
Sprawdzimy teraz, czy plik hex nie posiada błędów. Kopiujemy plik hex do folderu PS3 PyChecker. Zaznaczamy plik i przeciągamy go do Drag and Drop Your Dump Here. Z moim plikiem nie ma żadnych problemów. Jeżeli u Was wystąpią jakieś zagrożenia, jeszcze raz zgrajcie plik hex z konsoli. Możemy zamknąć aplikację. Otwieramy folder z custom firmware'em oraz otwieramy folder główny pendrive'a. Tworzymy nowy folder o nazwie PS3. Następnie w folderze PS3 tworzymy folder Update. Otwieramy dokument tekstowy. Mamy tutaj ciąg znaków, dzięki któremu sprawdzimy, czy instalowany firmware nie jest uszkodzony. Kopiujemy plik PS3 update do folderu Update na pendrive'ie. Jeżeli plik został skopiowany, sprawdzimy, czy nie jest uszkodzony. Wchodzimy na stronę, która sprawdzi nam zgodność MD5. Link do strony znajduje się w opisie pod filmem. Klikamy Wybierz plik i zaznaczamy znajdujący się na pendrive'ie plik PS3 update. Kopiujemy z dokumentu tekstowego ciąg znaków i wklejamy go. Porównanie wypadło pomyślnie. Jeżeli u Was wyświetli się czerwony krzyżyk, oznacza to, że coś poszło nie tak. Spróbujcie jeszcze raz pobrać custom firmware i powtórzcie procedurę. Zamykamy przeglądarkę. Na pendrive'a kopiujemy jeszcze Multimana. Po zakończeniu kopiowania przechodzimy z pendrive'em do konsoli. Logujemy się na drugi profil i przechodzimy do przeglądarki internetowej. Po załadowaniu strony przechodzimy do Flash Memory Manager. Klikamy Flash Memory Patch.
I wybieramy Load Patch via HTTPS. Proces zakończył się sukcesem, klikamy Close. Ponownie wybieramy Flash Memory Patch i klikamy Apply Load Patch. Wybieramy Yes i odkładamy pada na bok, aby przypadkiem czegoś nie nacisnąć, co anuluje instalację. Instalacja potrwa kilka dobrych minut. Proces zakończył się pomyślnie. Możemy teraz zamknąć przeglądarkę i zresetować konsolę. Po resecie konsoli ponownie logujemy się na drugi profil. Widzimy, że konsola wykrywa pendrive'a. Przechodzimy teraz do ustawień i wybieramy aktualizację systemu. Wybieramy aktualizuj przez nośnik danych. System rozpocznie instalację custom firmware'u evilnat. Wybieramy akceptuj i klikamy rozpocznij. Odkładamy na bok pada i czekamy na koniec instalacji.
Proces instalacji zakończył się pomyślnie. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, gratuluję. Twoja PlayStation 3 ma zainstalowany custom firmware. Możemy teraz usunąć drugiego użytkownika, nie będzie on nam już dłużej potrzebny. W menu pojawiło się kilka nowych opcji, a my zainstalujemy jeszcze Multimana. Aby to zrobić, wybieramy menedżer paczek, następnie zainstaluj pliki pakietów, wybieramy standardowy i instalujemy Multimana. Instalacja zakończyła się pomyślnie, możemy uruchomić Multimana. Od razu lepiej. Pokażę jeszcze, w jaki sposób możemy zgrać wybraną grę na dysk twardy konsoli. W moim przypadku będzie to pierwszy MotorStorm. Wybieramy Utwórz obraz ISO.
Kopiowanie obrazu gry zajęło prawie 29 minut. Mogę teraz uruchomić MotorStorma z dysku twardego. Mam nadzieję, że materiał okazał się pomocny. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki za oglądanie i do następnego.